Mowa o takim jednym wrednym typie zagranicznym, przed chwileczką z nim gadałam. Nie znoszę takich osób, które tak mówią. No i cały czas dzwoni do mnie, cały czas jakiś. No pewnie, że chamsko. Jak to można komuś takie coś powiedzieć w ogóle? Ja go kiedyś widziałam, jakie miał tłuste włosy, Boże, jakie nieumyte, parę razy. To ja sobie lepiej szampon kupię, jak nie ma co robić. A ja wtedy na siłownię pójdę. <laughs> Wydzwania to już 10. raz. Zablokowałam na 10 minut, żeby nikt nie dzwonił. <laughs> Może będzie spokoju trochę. Mam gdzieś przeprosiny jakiegoś. <laughs> Do you have a boyfriend? I will not tell you. I'm thinking of someone, but I'm alone or single? I don't know. <laughs> It's a top secret. Czy ktoś prosi go o rady na temat mojej sylwetki, czy tego, gdzie mam iść? I co to miało być? Bądź mniejsza, to chłopaki będą za tobą latać. <laughs> Bo jak będę większa, to nie mam szans na miłość. Co za ludzie, Boże. Niech lepiej się zajmie swoją karierą na Instagramie, Boże, na TikToku. Jakiś kolejny gbur. Czemu bez wideo? Teraz wstawiłam film, Boże, zdjęcie, bo mam mokre włosy, brałam prysznic. Muszę mi wyschnąć. A poza tym macie coś do Kopernika? To jest naprawdę super postać. Tyle zmieniła w ogóle na świecie, w astronomii, spostrzeganiu świata, więc Kopernik to jest legenda. Jeżeli mnie porównujecie do niego, to jest dla mnie zaszczyt. Po prostu. Też byłoby mi miło, jakby ktoś wysłał mi pączka. Mam taką ochotę na pączka. Później sobie pójdę do Biedronki i chyba kupię jakiegoś, tylko nie wiem jeszcze jakiego. Ty jesteś jak pączek. No i dobrze, jestem pulchna i co z tego? A nawet jeśli ktoś je za dużo czegoś albo faktycznie w dużych ilościach, to nic nikomu do tego. Każdy może robić ze swoim losem, co chce, ze swoją dietą również. No, więc można jeść, co chcesz tylko.